A, fajnie, że wziąłeś postać, zajebiście.
No ja wziąłem.
A ją? Pojebany jakiś.
No.
Dobra, nie wiem, czy coś robimy w ogóle. Może sekundę poczekać, aż jakaś kurwa bije, nie wiem.
Możesz się też bić z nim.
No może w sumie. Chyba że to jest kurwa jakiś smerf potężny, to wtedy od razu gówno na ryj. Gówniana kula na ryj, kurwa, od jeden. A, no będzie sobie tak szedł, super, zajebiście. Potańczmy, kurwa. O, taniec downów, kurwa. Taniec Battlefronta, kurwa.
Jest drugi.
A on to...
On w niego strzelać czy nie?
A rób co chcesz w dupie to. O, kurwa, dasz, kurwa. Mhm. Co jest z tą grą, że to zawsze działa, nagle, kurwa, nie działa. Bo nie, kurwa. Jezus, kurwa, będę stał tak z blokiem, będę miał w dupie, kurwa, i chuj. Lewy przycisk myszy, men, kurwa, żyk.
Co?
Wal. Mysz mnie wkurwił.
Co to jest czarny przycisk?
Zamrożony?
Jeszcze chwilę. Co to jest czarny przycisk?
Lewy przycisk, o to mu chyba chodziło, tak? Nie wiem.
A, block but no przeczytałem black.
Ty, kurwa, masz mózg. Bruch. O, fajnie go poraziło, zajebiście go poraziło, kurwa. Super go poraziło, w chuj. Dobra, kurwa, gra. Jak my mamy ciemną stronę, to może, kurwa, nic nie działa nagle, tak? Jebane, kurwa, ścierwo. Trzyma, kurwa, tą grę w dupie, naprawdę, kurwa. Wal. A, no i chuj, jest. I to jakiś levelowy pizda?
No, takim sposobem mamy jeszcze kurwa bobę.
O, oczywiście, że tak. O, Boba jest, no to jechane.
Też w sumie dobre połączenie.
Skurwa, po prostu. Dobra, wpierdol, wpierdol, kurwa, chodź.
They suck, because they suck, because they suck, because they suck.
Chodź. Kurwa, rozpierdolmy ich już, chuj. Już mam chęć wyjść, kurwa, z tej gry. Którą pizdę wzięła ta kurwa? Obi-Wana zapewne, nie? Kogo?
Słuchaj, czy coś ci każe grać? Pytam. Nie wiem.
Kogo ten cel wziął? Duszę wal. No jest. Co tam? Ojej, napała szarżę. Ja pierdolę, skillowy gracz odpalił szarżę, kurwa, no patrz. O, może nie mogę się ruszyć, no. Co tam, Obi-Wan? Co tam, pomacham ci. Ojej. S, można napisać i nic nie robić, kurwa. I chuj.
Co tam, kurwa, co tam? O, Matrixek, ojej. Wal. Debil jebany. O, jeden hit dostał, tak, kurwa, było. O, nic, nic, kurwa, co jest z tą grą jebaną? Typ dostaje w plecy, nic się nie dzieje, kurwa, super, zajebiście. Szarża, ojej. O, prawie mu się zdechło. Co tam, kurwa? O, only block. You just bad. O, popchnął mnie, ojejku. Ojej, co? Aha, i hit plecki, oj, szarża. Ojej, oj, hit plecki, ojej. Się hita w plecy by chciał, ojej. O, nie działa nic, co by się spodziewał. O, popchnął mnie, patrz. I co na pałę? A, blok, blok, fyso blok. Only blok. Only blok. Fyso bat, fyso bat. No co tam, kurwa? No atakuj, no co? Czemu się tylko blokujesz? No, czemu się blokujesz to? Halo? Czemu się blokujesz? Czemu się blokujesz, kurwa, ty czemu się blokujesz? Ty, czemu się blokujesz? Ty, kurwa, czemu się blokujesz? Czemu się blokujesz, kurwa, ty? Czemu się blokujesz? Czemu się blokujesz, kurwa? Halo, halo? Czemu się blokujesz? Halo? Halo, czemu się blokujesz? Halo? W blok, w blok. O, szarża, na pałę. Wchyso blok, w blok. W blok, w blok. W blok, kurwa, halo. Halo, w blok. W blok, w blok, w blok, kurwa, w blok. Ja pierdolę, kurwa, w blok. Blok, halo, kurwa, blok, halo, w blok. Ja pierdolę blok, od blok. Żyk jebany. O, popatrz, majtu, i co, szarża, <laughs> no pa, o, hita w plecy byś chciał, ojej. No co tam, no co tam? Idę na Sokoła, w dupie mam, chodź tam. O, popchnął mnie, dzięki, mam bliżej, dzięki, dzięki bardzo. Chuj, dzięki. Skakuj, dawaj. Wchronny blok, wchronny blok. Wchronny blok. Ścierwo jebane. Wal. S. S. A, czekaj, jeszcze pomachała, pomachała. Jebane ścierwo. <clears throat> Dobra, nie wiem, co chcesz teraz.
Może.
Nie wiem, czy Grievousa, czy Dooku, chyba Dooku, kurwa.
Wyzywał swojego teammate'a zawodowiec tam.
<laughs> You used bat. O, chuj. Bawimy się wyzwańsko, kurwa. Gdzie nasz kolega fantastyczny, najgorszy, kurwa? A, Lukiem znowu pewnie, tak? O, i co, szarża? O, hit plecy byś chciał. Jan 3 dasze, ty kurwa, bez mózgu jebany. Jakbyś jeszcze tego nie odkrył. Ojej. No. No, nic nie działa, nic kurwa nie działa w tej jebanej kurwa spierdolonej. 10 puszy może kurwa od razu. Wypierdalaj. A, no tak, jeszcze może kurwa zdechnę od razu. Mhm. O, podskok byś chciał. Ojej, szarża, szarża, ojej. Ja pierdolę, podskok. Blok? Chuj ci w dupę, kurwa, szmato jebana. Oj, co jest? Czemu się ginie? Co jest, kurwa? Czemu się ginie? Czemu się ginie? Czemu się ginie? Co jest? Nara? O, pusz, ojej.
Ja tego Luka przyszłem, bo jest debilem.
Trzymaj go, jebane. Ja to odzyskuję HP, mam w dupie, kurwa. Do ciebie idzie. Luka rozpierdolony będzie łatwiejszy chyba, nie? S, prawie S. No, bo go zajebie, kurwa, na pewno. Się będzie blokował tylko, kurwa. S, S. No i chuj, przeżyj tam tylko.
Nie możemy pozostawić wrogom choćby cienia nadziei.
Co jest, Obi-Wan, co jest? O, fajnie, poleciał, kurwa, w drugą stronę, gdzieś pizdu, elo.
Czy wyczuwasz teraz potęgę ciemnej strony?
Słaby jest w chuj, ale chuj. O, piorun nie działa na szarże, no, tak było.
Poznaj swój los.
Co jest? Obi-Wan, co jest? Kurwa, co jest? Obi-Wan, co jest? Ja pierdolę, jak ta gra chodzi na tej zjebanej mapie, kurwa, tutaj. Żyk.
Wszystkie twoje myśli należą do mnie.
No i co tam? W chysobat, kurwa. W blok, w blok. W blok, w blok, kurwa.
Aha. Aha.
Pusza by chciał. No daj podskok, no. No, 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 no. Jump, no, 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 no. A nic, nic, no. S. No i chuj.
Nice.
Machu, machu. Ścierwo jebane. Chy, so, ba. Czy chy, so, ba. O. S. Będzie ci pisał, kurwa, w blok, w blok. No, na pewno, kurwa. A.
No siema.